Cześć, z tej strony Franek i czternaście czternaście Falcon Fan na Instagramie, ale musiałam wejść na YouTube, bo mi się nie udało. No po prostu pokazał nam, jakie będą fali w piątej. E, po prostu kiedy będzie już lato, no to lato dwa tysiące dwudziestego drugiego nowe zestawy LEGO Mario. Zaczynajmy. siedem jeden cztery zero trzy e, numer trzysta pięćdziesiąt cztery klocki, siedem jeden cztery zero cztery siedemdziesiąt sześć klocków, siedem jeden cztery zero pięć sto pięćdziesiąt cztery klocki, siedem jeden cztery zero sześć dwieście czterdzieści sześć klocków, siedem jeden cztery zero siedem czterysta dziewięćdziesiąt cztery klocki, siedem jeden cztery zero dziewięć pięćset czterdzieści klocków, siedem jeden cztery dziesięć ee, czterdzieści siedem klocków i siedem jeden cztery zero osiem tysiąc dwieście szesnaście klocków. To będzie bardzo duży zestaw. Poczekajcie, bo musi to... Chyba że to przesunę. A, bo to jest... A dobra, sorry, bo to jest D L C jeszcze. A nie, bo to jest... Jak się jeszcze to jest od Electric Brick. <clears throat> siedem jeden cztery zero cztery jeszcze będzie takie coś. No to spoko. No, no to dobra, do, do następnego odcinka.